No i ostatnie młodziaki. Pięknie wyglądają, zdrowo. Te trzy, sześć, dziewięć, dziesięć. Ostatnia dziesiątka. Przenoszę tutaj młode do swojego gołębnika, żeby już sobie samodzielnie żyły. Dzisiaj wysyłam osiem wnuków szaleńca, jednemu hodowcy cztery, drugiemu hodowcy cztery. I nie jest to dla mnie problemem, bo tu e, tych córek szaleńca e, i synów szaleńca kilka jest, więc wnuków mam tutaj kilkanaście, więc tu jest siedemnastego roku e, córka szaleńca, superlotniczka. Obok w celi mam e, syna szaleńca, e, też naparowanego. Tutaj jest syn szaleńca ze sztolką, e, na dole jest córka szaleńca, tutaj jest e, córka szaleńca z Van Lunem, tu jest e, syn szaleńca, tu jest córka szaleńca. Dwie córki szaleńca z tego gołębnika będę e, przeznaczał do rozpłodu. Wysyłam te młódka, też w sumie wnuk szaleńca, bo po synie szaleńca i po starej rudej, ale ten był wylicytowany na aukcji. Na ziemi ta płoweczka to też po córce szaleńca. Także tych e, wnuków, wnuków szaleńca mam tu kilkanaście. No jak coś leci, to z tego się hoduje. O, tak tutaj się prezentuje. Pierzą się. E, jednak poniosły drugie jajka. E, te drugie jajka podłożę im sztuczne. No a ja idę pakować, bo mało czasu, więc przy następnej okazji zaprezentuję, jakie młódki e, są tutaj do wyboru e, dla, dla kolegów. Wśród młodych, które tu zostały, jest rodzeństwo e, najlepszego lotnika oddziału, bo mam pierwszego lotnika oddziału w lotach gołębi młodych. Jest e, rodzeństwo, choć jeden jest obiecany najlepszego lotnika, drugiego lotnika okręgu w kategorii F w dwa tysiące dziewiętnastym roku. E, Jest rodzeństwo lotnika oddziału z siedemnastego roku i z jedenastego, po takiego samczyku, który już dwa lotniki oddziału wydał. Są młode po tym lotniku z siedemnastego roku. Jest rodzeństwo po gołąbku, który był trzeci, rodzeństwo trzeciego lotnika, też po gołąbku, który w dwa tysiące osiemnastym roku wydał trzeciego lotnika. Więc tych lotników na przestrzeni lat kilka, e, kilka miałem. Jest po trzeciej lotniczce e, oddziału z roku dwa tysiące piętnastego e, dzieci. Także e, troszkę fajnych gołąbków po rodzeństwo i rodzeństwo lotników i po lotnikach. Trochę takich fajnych gołębi młodych tu jeszcze jest. E, Po, po tej starej jeszcze córce szaleńca jednej, która zrobiła bez pudła praktycznie szła. Tam płoweczek właśnie i siweczek jest.
Także jest troszkę tych, tych e, fajnych młodziaków. Także zapraszam, jakby kogoś interesowały, e, przedzwonić albo czekać, aż zdążę zaprezentować, tylko tego czasu mało, więc ciężko je e, wychytać. Będę je przenosił na gołębnik młodych, tam robię porządek. Młode są przeniesione już na gołębniki starych, a młode tutaj odsadzę, pójdą na swój gołębnik, żeby same jadły, piły. Normalnie będą odkładane, tak jak to się normalnie robi, żeby stare odciążyć. I nie wiem, czy będę rozdzielał stare, czy zostawię ich na tych jajkach, to jeszcze, jeszcze zobaczę. A młode tutaj do woliery pouciekały. Część w czasie łapania już uciekła do woliery i siedzą w wolierce. O, ładnie sobie e, na świeżym powietrzu się... Tu jest rudy, nakrapiane, niebieskie, ciemne. Także jest kilka fajnych młodych. No i tu koledze wysyłam piękną samiczkę. Wylicytował sobie e, samczyka po rudej i chciał dobrać samiczkę. Zresztą kolega tam już bierze ode mnie gołąbki, więc e, tutaj taka ciemna pstra. Mam nadzieję, że to widać trochę. E, ostrość się nie łapie. Ojej. Gołąbek wysyłamy do kolegi jako partnerkę. No, dzisiaj trzy paczuszki. Jak ktoś miał u mnie zamówione jakieś gołąbki, a ich e, ostatnio żeśmy się nie skontaktowali, to, to proszę o kontakt, bo akurat jest czas, żeby gołąbki wysyłać. Także prawie podorastały, więc jeśli ktoś jest zainteresowany młódkami lub wcześniej tam zamawiał, to jest teraz czas właśnie, żeby zadzwonić i umówić się na termin wysyłki, żeby można je było odebrać, bo nie dni pracują. Także poinformować, kiedy gołąbki najlepiej wysłać. Stare zawołałem do środka, a młodzież została na wolierze. Gołębnik młodych lotników już pusty po sezonie lotowym. Młode lotniki przeniosłem na gołębniki gołębi dorosłych, a na gołębniki gołębi młodych będę wpuszczał młodziaki jesienne. Będą tu sobie siedziały i czekały. Same już jadły, uczyły się jeść, pić i będą te młode dostępne dla hodowców. No więc ja będę je tu prezentował z numerkami siedemset trzydzieści dwa, niebieski pstry, Prawdopodobnie samczyk pięknej budowy. Pierwszy idź. osiemset sześćdziesiąt jeden. E, też prawdopodobnie samczyk, jedna lotka pstra. siedemset trzydzieści. Tak, siedemset trzydzieści. Niebieski pstry. No nie wiem, też, też chyba samczyk. No tak. Idziesz? Popatrz, idź. No idź. siedemset osiemnaście. Kolejny niebieski pstry. Tego tu coś na ziemię sfurgnął i, i go pobiły. Ale, ale jest ok. Teraz siedemset czterdzieści dwa. Ciemny, prawie czarny pstry. O. Też chyba samczyk. Tu mamy siedemset trzydzieści jeden. Niebieski, ale piękny samiec. Tak wygląda. Masz taki czarny dziób? A, tak. Myślałem, czy mu się coś w dziób stało. osiemset siedemdziesiąt. Też po ziemi latał i go podziobały. Niebieski. osiemset osiemdziesiąt z piską koło oka. No i to e, też będzie chyba samczyk. Znając te gołąbki, to myślę, że samczyk. No i nakrapiane. osiemset osiem, ciemno nakrapiany. Idź. Idź. Pytają koledzy o rudę. Tu mamy rudego samczyka. Może nie widać, wygląda jak ciemny. Jest rudzielec, bo jest, nie ma światła, dosyć ciemno.
siedemset dwadzieścia sześć rudzielec. Kolejny rudzielec, tym razem nakrapiany rudy. Kapitalny. siedemset dwadzieścia siedem. Drugi. To są dwa samce. Nakrapiany samczyk. Tu z białą kropeczką. siedemset czterdzieści osiem. O, idź. No i w końcu jakieś samiczki. siedemset trzydzieści siedem niebieska. A już to chyba będzie samiczka. Tutaj płowa samiczka, wnuczka szaleńca po szesnastce. Płoweczka. No, idź. osiemset sześćdziesiąt trzy nakrapiany. Trudno powiedzieć, czy samczyk, czy samiczka. siedemset pięćdziesiąt dziewięć samczyk. Tu chociaż jest samiczka siedemset pięćdziesiąt siedem. Ciemna siwka taka brudna. I kolejna brudna siwka siedemset pięćdziesiąt dwa. Druga z taką piską, ta ma piskę koło oka. siedemset dwadzieścia cztery nakrapiana samiczka. siedemset pięćdziesiąt samczyk pstry. A widać wnuczek Van Luna. Wnuczek Van Luna i wnuczek szaleńca. Piękny samol. siedemset trzydzieści dziewięć niebieska samiczka i siedemset trzydzieści sześć niebieska samiczka z piseczką koło oka. Tu samczyk siedemset pięćdziesiąt sześć. W sumie brat dwóch lotników. Ojciec już dwa lotniki wydał. Samiec. I siedemset dwadzieścia dwa drugi nakrapiany samiec. Potężny.
O i tutaj siedemset czterdzieści trzy. Potężny też nakrapiany samczyk. Chyba większość tu jest samczyków. Tak młodzież tu sobie siedzi. Można je zobaczyć. Tutaj sobie będą przebywały. No nie jest zbyt kolorowo. Jeden płowy, dwa rude, jeden ciemny. Także tu kolejny samczyk. siedemset dwadzieścia osiem. A, sam, samczyk to będzie. Tu piękny pstry, kapitalnie ułożony. Wszystko super, ale jako jeden z nielicznych obrączkę znalazłem przy misce. Po prostu go nie zaobrączkowałem, a taki piękny się wychował. Piękna samiczka, siedemset pięćdziesiąt pięć. Kolejna samiczka siedemset trzydzieści osiem. O, chyba samiczka siedemset trzydzieści pięć z piską koło oka. Tutaj jedenaście siedemdziesiąt jeden. Samiczka taka niebieska, brudna, jak to mają szaleńce. siedemset dwadzieścia pięć. O, kapitalnie ułożona, to jest samiczka. siedemset sześćdziesiąt, ciemno nakrapiany samczyk. siedem siedem sześć. Samczyk nakrapiany.